Odcinek oczywiście Muszkinówki. Przygód na Muszkinówce. W dzisiejszym odcinku mam ten ciągnik, dobra. Zajmiemy się po prostu obróbką pól. Ej, gdzie jest moja maszyna? Dobra, są moje widełki. Dobra. Zaraz damy panu Wiesiowi robotę do roboty. Pozdrowienia dostaje oczywiście Kubiksu, Sombra oraz oczywiście Adesiak. Tak, Adesiak również dostaje pozdrowienia. To jest jeden z ważnych w naszym po prostu, w naszej epoce po prostu ludzi. Za co należy takiemu chłopowi dziękować. No ale przejdziemy się do tematu dzisiejszego odcinka, czyli o sianokosów, bo dzisiaj nimi właśnie będziemy się zajmować. A w asortymencie mamy różne bardzo ciekawe maszyny, które wam zaraz pokażę. Ale najpierw trzeba nawieźć, żeby więcej trawki było. No tak. Musi być właśnie podniesiona po prostu ta tuza, ta łyżka. No oczywiście, że tak, no cóż. Przelecimy tą trawkę. Jeśli to nie będzie potrzebne, to nie będziemy robić poprzeczniaczka ani mijanki, ale tak jak my teraz robimy, możemy jak najbardziej zrobić. I myślę, że to będzie jak najbardziej w porządku pomysł. To prawda, powinniśmy mieć, jak to się mówi, zgrabiarkę, ale na razie nie jest ona nam potrzebna. Natomiast potrzebna nam jest po prostu trawa. Trawa, trawa i jeszcze raz trawa. Mam nadzieję, że dużo dzisiaj wykosimy i zdążymy po prostu obrobić po prostu tą łączkę piękną. Bo jak nie, no to będziemy musieli, no cóż, skończyć na następnym odcinku. I miło by myśleć nad nową kolorystyką kanału. Dlaczego? Bo potrzebujemy, jak to się mówi, środków.
Pod filmikiem.
Nie środku, tylko przy 600 subskrybentach, bo naprawdę jest nas już bardzo dużo. Moglibyśmy dodać, jak to się mówi, nową kolorystykę, nową innowację, żeby było ciekawiej. Ale jak mam być z wami szczery, to nie macie psychy tego zrobić. Ale zobaczymy. Może was nie doceniam, może akurat dacie radę. O, pan Wiesio właśnie orze na traktorze. No. No a tutaj mamy naszą kosiareczkę i naszą przyczepkę. Aż zaraz zobaczymy. Zaraz jak się tym działa.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie, papierkową prasę tracę często na nie.
Dobra. Pora włączyć.
Przez to na traktorze siedzę i dzień cały muszę grzebać ziemi, nawet w poniedziałek.
No i słychać naszą kosiareczkę. Dobra, spoko. Zobaczymy, jak to się będzie kosiło. Taką bestią. Ale wydaje mi się, że będzie spoko.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba.
Nie no, będzie spoko, tak mi się zdaje.
Do lekkiej roboty w ciężką go dać szkoda.
Nie no, dobrze, że zdecydowałem się jakoś to samemu niż polecać to po prostu naszym
Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie. Leję mu superol, sam zaś wino żłopię.
robotnikom. Dobra, tutaj zakręcimy. O. Spoko, jest dobrze. I mam nadzieję, że skończymy to na dzisiejszym odcinku, albo chociaż wykosimy.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram. Gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat.
Ty, panie, zakończ robotę.
Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać.
Znaczy dokończ.
Wolę ciąć szlifierką, no i drzewo dziabać.
A tutaj przez ten czas polecimy panu Wiesiowi drugą robotę. O.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony.
Ej, ale co to za ściemnianie?
Wszystkie noce spędzam i cofnę gąsiory.
Już chciał mnie pan
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla.
wyrypać. Na pewno.
Dobra żona musi gąsiorów pilnować.
Nie ze mną ten numer Bronar. Zaraz pokażę wam widzowie, jak to się robi. Bo coś mi się zdaje, że nasi... No, pan Wiesio sobie ściemnia, więc dam mu robotę na polu. A my sobie przyjemnie kosimy kosiareczką i rozmawiamy o tym i owym.
Tak jak powiedziałem, będą nowe kolorki, jeśli chodzi o nas. Tylko jak to będzie wyglądało? Czerwony z zielonym? Albo żółty z czerwonym, a raczej złoty z czerwonym. O! To mogłoby być dobre, tylko jak to zrobić, kurde? Nie wiem. Ostatnio postanowiłem się rozwinąć i pójść o krok dalej. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli. Ale mam nadzieję, że będzie ok. No dobra, zobaczymy. Ale wydaje mi się, że nie powinno być tragedii. Nie, będzie spoko. Sam się denerwuję tą chwilą, bo na tą chwilę czekam wiele, wiele lat. Z niecierpliwością wręcz. Zwłaszcza jak miałem 16-17 lat, to już nie mogłem się doczekać tej osiemnastki. Nie, nieważne co to jest, nie będę mówił. Ale natomiast z tego co widzę, to skończyliśmy nasze pole i możemy wracać do... A czy możemy przejść do następnej czynności, jaka czeka nas po koszeniu. Gdzie jest moja zgrabiarka? Jest zgrabiarka, spoko, spoko. Loko, mam nadzieję, że to jest ten sprzęt. O, kupa się zrobiła. Ciekawe, kto ją tutaj zrobił, bo wierzcie mi lub nie. Ale obornik to jest taki nawóz, który w dużej mierze składa się od gówna zwierząt, po prostu takich jak krowy, czy też po prostu świnie. Ale bywa, że do naszego nawoziku nasra również koń. Ale niekoniecznie. Po prostu generalnie to nic innego jak słoma i odchody zwierząt po prostu hodowlanych. Tak w skrócie mówiąc. Jednak nie, że wpuśćcie do składu z sianem po prostu pieska, bo To tak nie działa niestety. W ogóle kiedyś, jak nie znano chemicznych nawozów, wierzcie mi lub nie, ale ludzie mieli specjalne zagrody, nie wiem czy mieli zagrody, ale wpuszczali na pola zwierzątka. One sobie tam siedziały, sobie srały, jadły i piły i szczały. W skrócie mówiąc. A jak już był jeden kibel zamiast pola, no to wtedy zaczynały się po prostu jakieś siewy, czy to przed siewami, czy to po siewach zwierzęta były wpuszczane, nie wiem, ale wiem, że były wpuszczane. W ten sposób były po prostu pola nawożone. Teraz robi się to troszkę inaczej, głównie na chemii, ale są również ludzie, którzy po prostu chcą przeoszczędzić i po prostu hodują takie krowy. I dla mnie to jest jak najbardziej w porządku. Chyba że Unii znowu coś odwaliło i po prostu dała nowe restrykcje dla rolników. Mam nadzieję, że to są, że tak powiem, fake newsy, ale zakładam najgorsze. Serio, zakładam w tej kwestii najgorsze, rozumiecie?
Chłopak jestem młody, 30 lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne wiedę życie, małe gospodarstwo proekologiczne, gąsiorów mam 20, wino w nich przepyszne.
Nie wiem, jak będzie wyglądała nowa kolorystyka po prostu kanału, ale to zobaczymy. W ostatnich progach po prostu damy różne interaktywne linki do moich social mediów. Możecie sobie w informacjach o kanale zobaczyć.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie,
Były kiedyś na dole opisu, a teraz są specjalne odgrodzone linki, co jest naprawdę bardzo fajne.
Sonanie, przez to na traktorze siedzę i dzień cały, muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
Ta. Dobra, skończyłeś robotę? To zostaw gdzieś kultywatorek. Panie Wiesiu. Weź sobie pan siewniczek.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba, do lekkiej roboty w ciężką go dać szkoda. Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu superol, sałatki nie żłopie.
Dobra. Siej sobie pan. Ja panu nie będę przeszkadzał, ja przejdę do naszej roboty dzisiejszego odcinka. Jak myślicie,
Mechanik ze mnie niezły, wszystko Zbieram
Czy uda nam się to dzisiaj zrobić?
bo to grubszy temat.
Zobaczymy. Jej najwyżej zrobimy
Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać. Wolę ciąć szlifierką, dobrze odrabać.
tak, że po prostu ej. Albo wiecie co? Moglibyśmy zrobić tak, że po prostu dalszy ciąg, słuchajcie, nastąpi. Ale zaraz, gdzie jest moja... A, już wiem, gdzie jest moja prasa.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony. Wszystkie nosem kręcą, widząc me gąsiory.
To jest moja prasa, o. Tu sobie właśnie bierzemy.
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla. Dobra żona musi gąsiorów pilnować.
No i nie wiem, robimy to na mijankę, czy jak to robimy? Żeby było szybciutko. Dobra, ja chyba mam pomysł. Nie wiem, czy to będzie ergonomiczne. Ale zobaczymy. Najwyżej na następnym odcinku będziemy sobie po prostu zbierać te poletka.
Zainteresowane panie proszone są o kontakt. Pod filmikiem w opisie jest mail.
Dobra, idziemy spokojnie. To jest ogólnie taka specyficzna prasa, bo trzeba się za chwilę zatrzymywać. Jeszcze nie, jeszcze nie. Wypuści balota? Dobra. Czyli tak powiedziałem, jak nie uda nam się zrobić tego w dzisiejszym odcinku, to będzie następnym kontynuacja, bo na pewno nie zrobimy tego dzisiaj.
Chłopak jestem młody, 30 lat skończyłem, siedzę sobie na wsi, skromne wiedę życie, małe gospodarstwo proekologiczne, gąsiorów mam 20, wino w nich przepyszne.
To jest pewne. A przynajmniej mamy masejkę swojego do zabawy, w którym się po prostu wysługuje. Oczywiście możemy muszki, przecież możesz kupić tego. Zetora. Zetora, owszem, kupimy. Spokojnie. Bo Zetorki to na tym etapie gry są naprawdę bardzo fajne te traktorki. O.
Lubię dyskoteki, ładne panie, mam niezłą kasę, tracę często na nie, na traktorze siedzę i dzień cały, muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
Więc sobie takiego jednego Zetorka możemy sprawić. To są naprawdę fajne, mocne i tanie. No i w miarę szybkie. Co prawda nie są to demony prędkości, jak Tatra, w którą kiedyś będziemy mieli, albo coś innego. Ale na pewno na tym etapie możemy sobie na taką pozwolić. Zaraz wam pokażę.
Chłopa wszystkim się podoba, do lekkiej roboty ciężką go dać szkoda.
Panie Wiesiu, masz tu praskę na chwilę. Bo ja muszę coś widzom pokazać.
Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie, leję mu sukiero, sam zaś wino żłopię.
Doktor, o którym mówię. Chlyman. Miałem tego kiedyś, ale jest strasznie drogi i nieopłacalny.
Najlepszy byłby, moi drodzy, taki zetorek, którego zresztą mamy i on jest naprawdę bardzo tani jak na
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbiera. Gorzej z rozkładaniem, bo to grubszy temat. Umiem w elektronie coś tam też pospawać.
swoje możliwości. I oczywiście nie ukrywam, będzie on po prostu nam towarzyszyć w późniejszym okresie, ale nie na tym, ale nie w tej chwili.
Wolę ciąć szlifierką, no i drzewo działać.
Dlaczego? Pewnie zapytacie.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony.
Dlatego, że te traktorki, no, nie są złe, ale na dzień dzisiejszy po prostu nas na takiego zetorka nie stać.
Wszystkie nosem kręcą, widząc me gąsiory. Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla. Dobra żona musi gąsiorów pilnować.
Stój. Pięknie. Pieniądze jeszcze spływają z konta. Nie no, za chwilę będziemy musieli powoli kończyć, bo czas antenowy się kończy. Ale na pewno coś
Zainteresowane pary
uda nam się ukręcić z tych balotów.
filmikiem. W opisie jest mail.
Właśnie. Nie wiem w ogóle, dlaczego robię to tym traktorem, ale przynajmniej możemy sobie podyskutować. Dobra. Troszkę już długo nagrywam. No cóż. Zaraz oczywiście będziemy kończyć naszą robotę. Przynajmniej na dzisiaj. Bo to nie jest tak, że się żegnamy i finito, bo ja chcę wam z wami jeszcze ponagrywać. Powinienem generalnie kupić zgrabiarkę, ale na razie na zgrabiarki kupować nie będziemy, chociaż...
Chłopak jestem młody, 30 lat skończyłem. Siedzę sobie na wsi, skromne biedę życie.
Nie no, nie, zgrabiarkę musimy kupić.
Małe gospodarstwo proekologiczne.
Ale to na następny sezon.
Gąsiorów mam 20, wino w nich przepyszne.
Na razie to my i tak dużo dzisiaj zrobiliśmy. I nie wiem dlaczego. Panie Wiesiu.
Lubię dyskoteki, ładne, miłe panie.
No dobra. Dlaczego pan nie pracuje?
Papierkową kasę tracę często na nie.
A. Czeka pan, aż wszystko palcem pokażę.
Przez to na traktorze siedzę i dzień cały.
I mapa.
Muszę grzebać w ziemi, nawet w poniedziałek.
Napełnienie. Dobra. Spoko.
Ciągnik mam esioka, wszystkim się podoba.
Niech pan się nie denerwuje, pan tutaj wykona swoją robotę.
Do lekkiej roboty ciężką go dać szkoda.
Ej,
Dbam o niego bardziej niż o własne zdrowie.
co to jest za burdel mama?
Leję mu superol, sam zaś wino żłobię.
O czym ja nie wiem? Miało być tutaj grzecznie. Dobra.
Mechanik ze mnie niezły, wszystko porozbieram.
Na dzień dzisiejszy moglibyśmy po prostu ukończyć robotę.
Gorzej z poskładaniem, bo to grubszy temat.
No ale w następnym będziemy w odcinku po prostu kontynuować i przy okazji kupujemy jakąś nową maszynę do naszych pól, bo no, bo naprawdę nasza faremka kuleje.
Umiem w elektrodzie coś tam też pospawać. Wolę ciąć siekierką, to drzewo dziabać.
No a tak być po prostu nie może.
Jestem młody rolnik, ciągle szukam żony. Wszystkie noce kręcą, widząc me gąsiory.
Dobra, i tak zrobiliśmy pół pola,
Dla mnie najważniejsza dalsza ich hodowla.
więc możemy zaraz zakończyć nagrywanie.
Dobra żona musi gąsiorów pilnować.
A ja będę musiał się z wami po prostu pożegnać, bo ja naprawdę was bardzo lubię. No ale poza nagrywaniem też mam swoje życie i obowiązki, bez urazy. Ale spokojnie, jutro się spotkamy, przysięgam. A jak nie jutro, to pojutrze. Zobaczymy. Najwyżej się daily skończy. Dobra. Ale zaraz będziemy musieli zakończyć jazdę tym traktorem. I no cóż.
Zainteresowane panie, proszę o kontakt.
Będziemy mogli się po prostu żegnać.
Gdzie jest mail?
No ja się z wami żegnam. No i cześć. Tylko włączę maszynę. Albo nie będę wyłączał maszyny. Wiecie? Cześć.